Andrzej Henryk Mielczarek. O czasie. Między porankiem, południem i wieczorem wszystko jest niespodzianką albo oczekiwaniem, a mrok nocy ukojeniem. Kropla goryczy sączy się bezgłośnie do ust spragnionych warg gorących. Samotność mnie zabija, bo mijają pory roku, lata, wieki całe. Ciężkich powiek brzemię, zamkniętych leniwie, nie chce mi się otwierać nadaremno.